Witam. Zapraszam do wspólnego wykonania makramowej bombki. Naszą bombkę wykonamy za pomocą jednego węzła, węzła żebrowego, inaczej węzła rypsowego. Zaczynamy od odmierzenia ośmiu podwójnych sznurków o długości około jednego metra. Ja używam bawełniany sznurek o grubości pięciu milimetrów. Bombkę wykonam na kuli styropianowej o średnicy dwunastu centymetrów. Jeden sznurek zwijam w kółko. Na nim przyczepiam pozostałe siedem sznurków dowolnym węzłem mocującym. Kiedy wszystkie sznurki są już przyczepione, ściągam sznurki z końca kółka i zawiązuję ze sobą. Powstaje w ten sposób kółeczko z ośmioma parami sznurków, czyli z szesnastoma długimi sznurkami. Kulę styropianową układam na podstawce, aby mi nie uciekała. Na kuli układam moje kółeczko ze sznurkami. Możemy je przypiąć na przykład pineską albo szpilką, albo przykleić taśmą dwustronną. Jeśli tego nie zrobimy, sznurki będą się zsuwać i będzie nam bardzo trudno wykonać bombkę. Teraz wybieramy jeden sznurek jako sznurek prowadzący. Na nim będziemy wiązać wszystkie pozostałe sznurki węzłem żebrowym, czyli inaczej węzłem rypsowym. Jak dokładnie robić taki węzeł, możecie zobaczyć w kartach podpowiedzi oraz w playliście Kurs makramy. Węzły zawiązujemy cały czas tak samo.
Kiedy dojedziemy do końca pierwszego kółka, wtedy pomiędzy górnymi sznurkami przyczepiamy kolejny sznurek zwykłym węzłem mocującym. W ten sposób dodaliśmy dwa kolejne sznurki. Wiążemy je tak samo jak wszystkie pozostałe. Dalej zawiązujemy znowu od pierwszego sznurka. I w ten sposób robimy każdą następną warstwę. Jak gęsto, czyli blisko siebie będą warstwy, to już zależy od nas. Możemy je robić bardzo ścisło albo zostawiać troszkę miejsca. Musimy jednak pamiętać, że kula się rozszerza. W drugiej albo w trzeciej warstwie zaczyna nam być trudno dobierać sznurki. Wtedy pomiędzy górnymi sznurkami przyczepiamy kolejny sznurek zwykłym węzłem mocującym. W ten sposób dodaliśmy dwa kolejne sznurki. Wiążemy je tak samo jak wszystkie pozostałe. Jeśli w pewnym momencie sznurek prowadzący nam się skończy, nie ma czym się przejmować, zostawiamy go i dobieramy jako prowadzący następny. Dalej zawiązujemy tak samo. Nie ma sensu od początku robić jednego sznurka prowadzącego takiego bardzo długiego, bo musiałby być trzy razy dłuższy niż wszystkie pozostałe sznurki. I byłoby to naprawdę bardzo uciążliwe. Jeżeli pomimo przyczepienia sznurków na samej górze zaczynają nam się zsuwać lub przesuwać, to możemy je po prostu przyczepić pinezką lub szpilką. Wtedy wygodniej nam będzie dalej zawiązywać.
Jeśli znów zacznie być nam trudno wiązać sznurki, dokładamy kolejny sznurek. Ale pamiętajcie, że robimy to tylko do najszerszej części kuli. Kiedy mijamy najszerszą część kuli, kula zaczyna się zwężać. W pewnym momencie okaże się, że sznurków robi nam się za dużo. Wtedy po prostu omijamy jeden sznurek i zostawiamy go pod spodem. Możemy tak zrobić jeszcze kilka razy, żeby węzły nam się dobrze mieściły. Ja w każdej warstwie zostawiam jeden sznurek. Chyba że potrzebuję sznurka prowadzącego, to wtedy wykorzystuję go jako sznurek prowadzący.
Tak, robimy spiralę z coraz mniejszymi kółeczkami, aż przestaną nam się mieścić zawiązania przy zwisających sznurkach. Wtedy jednym sznurkiem zawiązujemy wszystkie zwisające sznurki. Jeśli nie chcemy, by były zwisające sznurki na końcu, to musimy je w trakcie obcinać, te, które pozostawiamy, i podsuwać pod spód, tak żeby ich nie było widać. Na końcu natomiast dojeżdżamy jeszcze dalej do samego końca i obcinamy wszystkie pozostałe sznurki, również wtykając je pod spód, aby ich nie było widać. Na koniec pod spód również wtykamy sznurek prowadzący. Ale ja wolę, żeby został mi taki ogonek. Teraz wszystkie sznurki rozczeszę i obetnę, żeby były równiutko. Dodajemy jeszcze nitkę do powieszenia i nasza bombka gotowa. Może służyć jako niezależna dekoracja świąteczna albo jako bombka na dużą choinkę. Oczywiście z cienkiego sznurka możemy zrobić w ten sam sposób malutkie bombki na choinkę. Jeśli chcecie zobaczyć powoli, jak zrobić te węzły makramy, to zapraszam do playlisty Kurs makramy. Znajdziecie tam również podpowiedź innych węzłów, które mogą być przydatne do robienia świątecznych dekoracji. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne filmy, gdzie pokazuję świąteczne dekoracje i nie tylko. Aby nie przegapić następnych moich filmów, koniecznie subskrybujcie kanał i włączcie powiadomienia.